Opowiedzmy sobie troszeczkę też o efekcie cieplarnianym, bo on też jest związany trochę z pochłanianiem tego, tej energii promieniowania słonecznego. Wyobraźmy sobie taką szklarnię, jak tutaj widzimy na rysunku. Światło słoneczne wpada do tej szklarni, tak? Czyli ono sobie wpada tutaj i jest sobie, dotyka ziemi i ono sobie tutaj po prostu jest. Część tego promieniowania zostanie wypuszczona z zewnątrz, ale pamiętajmy o tym, że promieniują też ziemia, rośliny, które znajdują się w tej szklarni, tak? To znaczy, że nie wszystko jesteśmy w stanie wypuścić z powrotem z tej szklarni, dlatego właśnie w takiej szklarni zawsze jest cieplej niż na zewnątrz, prawda? No właśnie, i z Ziemią jest trochę podobnie, ponieważ atmosfera Ziemi działa podobnie jak właśnie taka szyba szklarni i przepuszcza promieniowanie słoneczne, ale nie wypuszcza go w całości, tak, na zewnątrz. Tak, czyli musimy pamiętać, że atmosfera Ziemi, podobnie jak szyba szklarni, przepuszcza promieniowanie słoneczne, ale nie wypuszcza na zewnątrz całego promieniowania cieplnego Ziemi. I to właśnie jest nazywane efektem cieplarnianym. I to jest dla nas korzystne. A wiecie dlaczego? Zobaczcie. Czyli jeszcze raz, promieniowanie słoneczne wpada do nas, tak? Część tego promieniowania jest odbijana od, od, od atmosfery, tak jak tutaj widzimy, ale większa część z niego wpada. I część tego promieniowania, może zaznaczymy sobie teraz na niebiesko, które dojdzie z powrotem do Ziemi, czyli część tego ciepła z Ziemi jest wysyłana z powrotem, ale część znowu odbija się od atmosfery i wraca do nas. Gdyby tak się nie działo, to tak na dobrą sprawę na Ziemi nadal trwałaby epoka lodowcowa, ponieważ całe ciepło byłoby oddawane w kosmos. No a nie do końca nam by się to podobało, prawda? Więc ten efekt cieplarniany jest bardzo w porządku. Z tym, że w ostatnich czasach tego dwutlenku węgla, który zatrzymuje tak naprawdę to ciepło na Ziemi, jest coraz więcej w naszej atmosferze. No właśnie, i coraz więcej tego promieniowania cieplnego nie przechodzi przez tą atmosferę, tylko zostaje jednak u nas. A to już jest mniej korzystny efekt, ponieważ prowadzi do globalnego ocieplenia klimatu, który z kolei, no tak jak ta epoka lodowcowa, nie do końca jest dla nas korzystny, prawda? Właśnie, więc trzeba we wszystkim znać umiar.